One Man Show. No dobra, żałoba powoli mija, trzeba wszystko brać z uśmiechem. Ja tylko, jak w życiu, pamiętajmy, że w okupację to właśnie dowcip ratował taką pogodę ducha, nastroje i jakoś dało się przetrwać, tak? Na przykład taki dowcip był. Śmigły Rydz nie nauczył nas nic, Hitler złoty nauczył nas roboty. No i to już się ludzie śmiali, nie? Natomiast <laughs> jadąc na roboty przymusowe, do Niemiec zresztą, za co zresztą Niemcy nam nie zapłacili do tej pory, odszkodowanie za wojnę też nie. Ale jeszcze może kiedyś zapłacą, albo co odzyskamy. Dobrze, mogą dać w razie czego w zastaw coś, no NRD na przykład, chociaż po diabeł nam NRD. Dobra, ale a propos tej pogody ducha i uśmiechu, to przypomniała mi się taka jedna opowieść Janka Atlasa, jak kiedyś, młodszym powiem, to taki dziennikarz, który nie żyje, ale kiedyś no, słynął z takiego właśnie bardzo luźnego, swobodnego zachowania, stylu życia, jak to on lubił powtarzać, dezynwoltury. Takiego luźnego postępowania. I kiedyś przez jakiś czas mieszkał u kobiety gotującej flaki na bazarze Różyckiego. Wówczas to był taki przysmak, bazar Różyckiego, tam wiadomo, można było złoto kupić taniej, bo kradzione, no wszystko tam można było załatwić, kupić pistolet, sprzedać karabin maszynowy i jednocześnie mnóstwo się tam kręciło takich tych niebieskich ptaków. W każdym razie przysmakiem tym, co ci ludzie tam jedli przez cały dzień, to były pyzy i flaki. No i ta kobieta gotowała te flaki zazwyczaj od razu tam z 10 tych garków. No i sprzedawała je jednego dnia, no tam trochę sprzedała, resztę odgrzewała. Następnego dnia sprzedawała, wracała do domu z tym, co zostało, odgrzewała. No i zawsze mówi tak, i zawsze gdzieś tak czwartego, piątego dnia odgrzewała, wąchała i <laughs> mówiła tak: Jasiu, dzisiaj flaki nie dla nas, dzisiaj flaki nie dla nas, to znaczy można tam ludożerce tam gdzieś się <laughs> tam opierniczyć na tym, na bazarku, niech żrą, to jest spleśniałe, to jest szajs spleśniały, ale dzisiaj nie dla nas. No więc to tylko tak, że ten puchar mistrzów, te wielkie uszy nie, w tym sezonie nie dla nas, nie dla nas, no i tego, nie dla nas, dla innych. Zresztą mówię szczerze, po co nam takie coś. Ja zresztą kiedyś sobie Przywiozłem taki dmuchany też taki puchar mistrzów, no taki balonik nadmuchany i sobie chodziłem po stadionie z takim balonem i udawałem bohatera. Więc można sobie wszystko dzisiaj... O, moja córka też śmiesznie kiedyś tam próbowała robić karierę piosenkarską, zresztą jej idolem była Doda i na drzwiach był napis ulica Dody 10 i tak dalej, i tak dalej. No i którymś razem przychodzę do domu, ona mówi: tato, chciałem się pochwalić, zobacz, jakie mam ładne statuetki. Ja patrzę, a te statuetki, jakie stoją na kominku, może nawet je kiedyś odnajdę i pokażę. Na jednej statuetce wokalistka roku, a na drugiej statuetce odkrycie roku, nie? Ja mówię, super, za co dostałaś, nie? Ona mówi, nie, kupiłam w internecie, nie? Tam, a to tylko po stówce, nie? Oczywiście to były moje stówki. No dobra, nieważne. Było, minęło, w każdym razie wokalistkę roku mam i odkrycie roku i tak dalej, i tak dalej. Cóż to jeszcze wam mogę powiedzieć fajnego, że nie będę gaworzył o lidze, bo to już zeszła kolejka pokazała, że to jest kompletnie strata czasu, nieprzewidywalne zajęcie. Natomiast ciekaw jestem teraz, ile Legia może z tym jeszcze, z tym Lubinem przegrać, bo to jest jakieś takie pytanie, zagadka nieśmiertelności. Czy można zagrać jeszcze gorzej? No można zagrać gorzej i wszystko was można. Więc ja już właściwie to już nie mam koncepcji poza tym, że jednak stara zasada mówi, że no, łatwiej zmienić trenera niż wszystkich piłkarzy, więc to trzeba jakiś taki ruch zrobić. To nawet już sobie dowcipkuję ten mój kolega nieszczęsny, że tu ten Albańczyk, doktor Alban, kurde, no bo po prostu nie, żebyśmy akurat my nie lubili Albańczyków, tylko że nie ma najmniejszego powodu, żeby Albańczyków lubić. No nie ma, no nie dają, no może poza Matką Teresą z Kalkuty, która ona z Kalkuty, ale to Albanka, to która właśnie została świętą w poprzednią niedzielę. No ale to już nie może być tak, że wszyscy Albańczycy odnoszą sukcesy. No jak Albanka w niedzielę została świętą, no to trudno, żeby w środę Albańczyk ograł Borussię Dortmund 6-0 na przykład, nie? Ale może po latach się okaże, słuchajcie, jak te wielkie uszy, jak ten puchar zdobędzie na przykład Borussia Dortmund, to my powiemy wtedy, o, myśmy pierwsi, tak jak często mówimy o II wojnie światowej, myśmy pierwsi stawili czoła, myśmy pierwsi stawili czoła Borussii, walczyliśmy, Karol, 7 minut, nie?
Tak.
7 minut, 7 minut żeśmy wytrzymali. Gdybyśmy wyciągnęli jeszcze 83, bo mecz akurat nie był przeciągany, przedłużany, to <laughs> gdybyśmy jeszcze wytrzymali 83, tak niedużo, nie? To byśmy 0-0, no czyli by przyszedł mój wynik, bo ja zawsze typuję 0-0. Teraz ze Sportingiem też będzie 0-0.
No tam będę śmiesznie, bo to opowiadał mi Karolek, jak wychodził z Legii, to było 1-0 dla Sportingu i był lekko przybity, a potem już w autobusie się dowiedział od kolesi, że jednak przegrał 1-2. No Jezus Mario, patrzcie, jak to się mówi, nie warto nigdy wychodzić przed końcem, bo można się zdziwić. To jest tylko zachęta. Ale wyobraźmy sobie, że sędzia tam nie przedłuża o tyle tego spotkania i jest kompletnie, kompletnie inny wynik. Strasznie to wszystko głupie, dowolne, przypadkowe. Dobra, o lidze to nawet nie chcę mówić z jednego powodu, bo mam tam parę drużyn, które lubię, którym trochę kibicuję, bo wiem, że nie miały mistrzostwa nigdy i to by dla nich było czymś naprawdę fantastycznym. Nawet jakby się skończyło potem też blamażem w eliminacjach jakichkolwiek pucharów, czyli Jagiellonię mam na myśli przede wszystkim i Lechię Gdańsk, bo akurat tam mistrza nie było, zresztą chyba w żadnej innej dyscyplinie sportu również, tak? Więc to są takie kompletnie zabiedzone wynikowo kluby, a z mega fanami. To tym właśnie życzę jak najlepiej. Natomiast teraz jeszcze mi takie głupie skojarzenie do łba przyszło, że jak niedawno Piast Gliwice przegrał z Göteborgiem 0-3 u siebie, wicemistrz Polski, bo nim było, no to się wydawało, że to już jest taki obciach, że już większego już nie trafimy. Byliśmy w błędzie. Co jeszcze, cóż, ja muszę powiedzieć, pochwalić tych hakerów ruskich, że oni tam grzebią w tych dokumentach i co jest ciekawe, mianowicie grzebiąc w tych dokumentach Światowej Agencji Antydopingowej, bardzo możliwe, że wezmą pod lupę również, no kogo mogą wziąć, Karol, kogo mogą wziąć pod lupę ci hakerzy, bo tam są tysiące ton dokumentów, mówię ton po wydrukowaniu. Piłkarzy, bo przecież piłkarze również są badani, a tam są w tej agencji antydopingowej jest dokumentacja medyczna każdego człowieka, więc teoretycznie właśnie się burzą te kobiety, że ktoś im zagląda, jakie przechodziły, jak często menstruacje mają i tak dalej, i tak dalej. No wszystko, co absolutnie dotyczy no normalnie tajemnicy lekarskiej, tak to trzeba nazwać. Natomiast pierwszy raz byśmy mogli zajrzeć za kurtynę, w papiery tych wszystkich cyborgów, jak one są tam skonstruowane, jak to wszystko jest kręcone. No, znając złośliwość Putina, znaczy taką obiegową złośliwość Putina, no pamiętajmy, człowiek niezłośliwy to by się w Rosji nie utrzymał przez 5 minut, a on już tam rządzi ze 20 lat.
Więc znając złośliwość Putina, to on jak już się poczuł urażony, że gdzieś go wyrzucili z igrzysk zawodników i jego inwalidów przede wszystkim, ja się oburzam, bo uważam, że inwalidzi się tak samo wszyscy dopingują, jak wyrzucać to po całości, a nie, że akurat kilku kaleków z Rosji nie może startować, a inne kaleki, które się dopingują od zawsze, z innych krajów mogą. To mnie nie cieszą te medale z paraolimpiady absolutnie. No więc znając złośliwość tego gościa, Władimira Władimirowicza, to nagle się będą pokazywać dokumenty różnych zawodników. Tak, takich klubów tam jak Real Madryt. <laughs> O, może jeszcze przed meczem z Legią, dwumeczem z paru by zdyskwalifikować, nie? Z Realu? Dałoby radę, Karol, jak myślisz?
No, cały skład może.
Ja myślę, że jak już jeden czy brał, czy dwóch, a na pewno brali wszyscy, to tylko oni bardzo różne środki biorą. Naprawdę jest tam rozpiętość szalona, bo jednemu potrzebne to, drugiemu tamto, piątemu wam to. To <laughs> i wszystko na liście zakazanych, ale na wszystko się oko przymyka. Jak ktoś ma oczywiście mocne, mocne plecy. No to jakby tak prześwietlić taki Real i cały zdyskwalifikować, to mamy 6 punktów. To już mamy w tej chwili tak licząc leciutko wyjście z grupy, nie? Inni też nie mają walkowery kosztem Realu. To trzeba by jeszcze zdyskwalifikować Borussy, bo niemożliwe, żeby Prusacy też nie mieli jakiejś apteki, nie? Sporej. No, nadzieja w ruskich hakerach, że rozłożą na łopatki cały światowy sport i wówczas stanie się to, za czym my wszyscy tęskniliśmy w młodości, mianowicie normalne dzieciaki z normalnego podwórka będą miały szansę na tytuły mistrzów świata, na złote medale olimpijskie, na rekordy. Trzeba będzie rekordy od nowa niestety pisać, bo się okaże, że tamte wszystkie zostały, tak jak rekord Bena Johnsona na 100 metrów, że zostały w sposób niedozwolony osiągnięte. Więc to byłoby takie ciekawe, takie nowe otwarcie. Parę razy w dziejach sportu tak było, że jedne igrzyska się kończyły, a ponieważ ludzie potrzebują chleba i igrzysk, to wymyślano następne. I jakby tak następne wymyślić, to można sobie wyobrazić w następnym wcieleniu, że jedynym zawodnikiem, który jest czysty, nigdy się nie dopingował, nie brał żadnych lekarstw, jest na przykład Kuba Rzeźniczak albo Kazek Węgrzyn. I nagle dostaje zaległe, tak jak się daje zaległe medale za mistrzostwa olimpijskie, za mistrzostwa świata. Czasem nawet czwartemu czy szóstemu się daje, bo wszystko przed nim zdyskwalifikowane. I nagle pośmiertnie dostają ludzie, no pośmiertnie, przepraszam, nie uśmiercam nikogo, nagle dostają zaległe tytuły mistrza świata w piłce nożnej. Nie? I się okazuje, że Karol Stępniewski Bramkarz, który jest czysty, bo całe życie nic nie brał, to nagle jest jedynym, ponieważ jest jedynym czystym, to mistrzem świata jest też Karol od czasu swoich narodzin, czyli już chyba z pięciokrotnym, nie? Może nawet sześciokrotnym, nie?
No to właśnie tylko Igrzyska Olimpijskie i emeryturka.
A i emeryturka, bardzo, a to cwaniaczek, cwaniaczek, a ja go rozumiem, bo ma stówkę tylko i będzie musiał jakoś za to przeżyć do poniedziałku, ale tam, jak to się mówi, z głodu nie umrze na pewno. W każdym razie nagle spadnie coś takiego, no okaże się tak, to był jedyny sprawiedliwy. Pamiętajcie, jedyny sprawiedliwy to już w Piśmie Świętym jest, tak? Całe miasto poszło, jak to się mówi, w diabły, tak? Nawet dwa miasta. A jeden sprawiedliwy ocalał. Jeden sprawiedliwy i miejmy nadzieję, że będzie to jakaś nagroda dla kogoś uczciwego. Tego uczciwego na pewno nie szukam w tej oto całej 32-drużynowej Lidze Mistrzów. Dobra, miłego weekendu. Jeszcze ma być w miarę ciepło, to proponuję dla śmiechu, zamiast patrzeć na paralityków, to samemu sobie pójść i pokopać. Najlepiej gdzieś z synem małym, bo wtedy będzie można zrobić mu 6-0 i się lekko, lekko <laughs> odstresować. No ja musiałbym znaleźć jakiegoś rocznego dzieciaka, co się przewraca. To wtedy jest szansa na 6-0, ale spróbuję mimo wszystko. Miłego weekendu i mam nadzieję, że już w poniedziałek to już wyjdę z tego letargu i z takiego jakiegoś otępienia, ale powiem szczerze, wszystkiego się spodziewam zawsze w życiu, szykuję się na najgorsze, ale zawsze jednak zaskakuje mnie poziom dziadostwa. Ja tylko powiem, jakby ktoś się tak śmiał z piłkarzy, tak naprawdę wystarczy spojrzeć na inne dziedziny życia. Otóż dziadostwo prezentujemy w każdym wymiarze. Wystarczy wsiąść do autobusu, w którym nie działa klimatyzacja, pójść na pociąg, który się spóźnia i nigdy nie dojedzie na czas, czy też wsiąść do samolotu, w którym niczego nie wolno, czy też pójść do szkoły, której skończenie nie da nam absolutnie żadnych umiejętności, albo iść do pracy, w której się nie dostanie umowy i w której się nie dostaje składek na przyszłą emeryturę. Każda, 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 każda dziedzina, każda, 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 to jest mniej więcej takie samo dziadostwo jak nasze występy na festiwalu Eurowizji, gdzie, jak wiadomo, piosenkarzy u nas jest pół kraju, nawet wokalistkę roku mam w domu, a w tej Eurowizji przegrywamy już nawet z jakąś tatarską, krymską Tatarką, z Ukrainką, no w ogóle z każdym, nawet z jakąś kobietą z brodą, która nie wiem do tej pory, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, się nazywała jakaś tam Conchita. Conchita i wisi jej pyta. Więc ten...
Więc to jest mniej więcej całokształt. Pamiętajmy, to nie jest tylko piłka nożna, to jest całokształt i dlatego kamera, która mnie nagrywa, nie jest produkcji polskiej, a stoi na 50 rzeczach, które są również nie produkcji polskiej i ta gazeta, którą miałem przed chwilą w rękach, <laughs> jest również produkcji niepolskiej. Więc tak to, tak, o, to radio też jest niepolskie. Mówiąc szczerze, Polscy tylko my jesteśmy i mamy niestety tę wadę, że pozostały nam z dawnych wieków, z złotego okresu Polski szlacheckiej zostały nam aspiracje, natomiast skończyły się możliwości. No, trzeba ogniem i mieczem, trzeba znowu coś wywojować, ale to trochę od razu powiem potrwa, więc w tym sezonie Jasiu flaki nie dla nas.